Dzisiaj poniedzie- piątek i nagrywam odcinek Redman. No to zapraszam do oglądania. Cam, cam, cam. Gotuję obiad dla dzieciaków. Ale mi nudno. Ha, chyba mój mąż mnie znienawidził za to, że jestem Katmani. <clears throat> Jakoś dziwnie się czuję. Idę do lekarza. Po wizycie u lekarza. Lekarz mnie zbadał. Mam grypę. Szybko wskakuję do łóżka. Czy... Co się stało? Co się stało? Co tak łupnęło? Co? Pójdę lepiej do żony. Żono, czy ty też słyszałaś, że coś łupnęło? No tak. Dobra, dziwne, ale gotuję dalej. Coś dziwnie pachnie. Ken, przypaliłeś coś? No jasne, że nie. No to dziwne. Ej, coś nam wisi na parapecie. Czy to nie jest peleryna Redmana? Co, skąd tu się wzięła moja peleryna? Co tam mówię, skarbie? O nic, nic. Szybko muszę ją sprzątnąć. Wow! To jest peleryna Redmana. Zabiorę ją do studia. Wreszcie będę miała o czym napisać. O nie, chyba ją na ziemię zrzuciłem. Szybko sprawdźmy to. No i co? Nie ma jej. Wezmę ją jak najszybciej. Chyba ją widzę. Szybko, biegnijmy po nią. Halo, pani nie może tego zabrać. Dlaczego? Um, um, po prostu to moja własność. Ale to jest... To jest peleryna Redmana. I co, nie obchodzi mnie to? Aha. Proszę to dawać mi. No dobrze, niech pan sobie to weźmie. Dziękuję. I znowu nie będę miała o czym pisać. Na szczęście pelerynę odzyskałem. Uff, to już koniec tego odcinka. Och, był bardzo męczący dzień. No to dziękuję wam za oglądanie. Bajo, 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 bajo. Bajo. Tak po prostu mówię z nudy. Cały dom mówi bajo.